Hej, cześć, siemano, z tej strony Smoczycho, a dzisiaj będziemy gr- y, grać w Minecrafta w survi- na Survivalu. To będzie odcinek drugi. Jej. Na ten odcinek mam zamiar y, znaleźć jakieś fajne miejsce na domek, albo bazę wykładową przynajmniej, żeby gdzieś zamieszkać i żeby móc potem chodzić na przygody. Więc tu będziemy szukać miejsca na domeczek. Tak. Więc zabieram moje rzeczy, coś się przepala, przepala się to. Kurczaczki, nie zmieszczę tego w ekwipunku. Będę musiał chyba zabrać te najpotrzebniejsze rzeczy. Albo zmieszczę? Nie zmieszczę innych rzeczy, dobra. Yy, deski won. Wełna won, to won. I... Hmm, grzybki. Biorę skrzyneczkę, biorę skrzynkę. Biorę piecyk. No tak. Piasek. No i biorę crafting table. Chodźmy. Chodźmy w przygodę. Jabłuszko. Mm. Gunpowder. Jabłuszko. Dobra. Więc idziemy w przygodę. Są krówki. Chodź, krówka. No i dobrze. Nie trafiłem. Okej, jest świetnie. Zamierzam gdzieś zamieszkać tak na takiej polance czy coś. A, jeszcze tam kolega, który ogląda, mówił, żebym tutaj przyszedł i zabrał sianko. Ale to sianko było z której strony? Chyba z tamtej strony było sianko. Żebym zabrał sianko, bo jak zabiorę sianko, to będę miał yy, spanko. Nie no. Będę miał yy, pszenicę, żeby sobie zrobić więcej chlebka, żeby nie być głodny. Więc posłucham się go. No tutaj weźmiemy to sianko. No i no, jak mówiłem, tak, taki nie w dżungli, nie na sawannie, w takiej normalnej łące, obok właśnie takiej pustyni na przykład by było fajnie. Yy, chodź tutaj ty. Yy, teraz chodź ty. Robimy chlebki. Siuruburu, bum. Chodźcie. Yy, ty chodź. Okej.
Okej. I okej. No i jeszcze tutaj troszeczkę. No i świetnie. Mm. Dobra. Bierzemy workbench. No i idziemy w przygodę. No, więc co tam u was? U mnie bardzo dobrze. Jak już o śniadaniu, to jadłem sobie tosty. <laughs> O, tu jest jakaś rzeczka. Okej, już myślałem, że mi się sprint skończył. Chcę tak... Myślałem, czy by właśnie taki domeczek zwykły, czy by taką właśnie bazę, na przykład w skale jakiejś. O, jak tutaj by było, ale tutaj nie chcę. <laughs> Mógłbym w sumie to i to zrobić, bo to w sumie bez różnicy. To będzie trochę nużący odcinek. Mógłbym wam to skipnąć, ale nie będę, bo potem będzie się montowało przez pół godziny. Wiem, co mówię. <laughs> Dzisiaj już nie nagram wam drugiego odcinka, bo nie zdążę i muszę coś zrobić ważnego. Nie. Ten ktoś będzie wiedział, o czym, o, o czym mówię. W każdym razie nie będę zdolny do nagrania kolejnego odcinka z tego survivalu, ale ogólnie yy, jutro przychodzi do mnie kolega, więc postaram się jutro, żeby był jakiś live. Tak w przedziałach dwunasta, czternasta, dwunasta, piętnasta, może trochę później. I jutro ben-, będę się starał nagrać tak gdzieś dwa, trzy odcinki na zapas, żeby było. O, ładna polana. Ale my się zagnieździmy gdzieś dalej. Mm, trzysta, dobra. No, hmm, w sumie nawet tu ładnie. Szczerze? Co byście po- powiedzieli na takie coś? No i taki domek w skale. Kurczaczki, to może się wypalić. Hmm. Chyba... No tu mamy jakąś jaskinię. Wiecie co? Bum, bum, bum. Zaklepuję. Ładnie. Nie wiem dlaczego. To jeziorko tak dodaje takiego klimatu. Naprawdę, no tak, tak, tak ładnie. Hmm. To ja się tutaj trochę zagnieżdżę, tak? Żeby... Żeby mieć gdzie rozłożyć łóżko, gdzie rozłożyć skrzynki i inne rzeczy. Chcę łopatę, bo łopata bardzo ważna rzecz. Okej. I kopiemy. No, mi się podoba to miejsce. Nie wiem dlaczego. Ma taki urok. Robi się ciemno. <laughs> No i w tej skale. Takie szyby tu będą. Ja to już sobie wyobrażam. Tutaj zrobię takie wejście. Albo coś. Ja to i tak po, potem zmienię po odcinku. Ale tak zmienię tylko, żeby był domeczek. Ja ogólnie postaram się robić większość rzeczy na odcinku, żebyście widzieli wszystko. Ale też, żeby nie było za nudno. Więc tak wykopię taki mały domeczek. Yy, a potem pójdziemy do kopalni, żeby było coś ciekawe i żeby mnie znowu creepery zabijały. Tylko właśnie najpierw postaram się tutaj wykopać coś i się położyć, żeby mieć checkpointa. No, a potem postaramy się jeszcze znaleźć diamenty. Kopalnię sobie zrobię, albo tam właśnie zrobię tą kopalnię, bo to jest też nawet ładnie. Taką kopalnię na poziom jedenasty, bo ogólnie na jedenastym poziomie najlepiej kopać. Tak usłyszałem. Bo tam jest najwięcej diamentów, ale też trzeba uważać, bo, so, bo są źródła lady. Yy, lad, tak, źródła lawy. <clears throat> Jakąś mam chrypkę, ale problem. O. Diorite. Nie, to jest andezyt. Z kamieniem w ręku. <laughs> Idziemy spać. No i pięknie. Tylko dajcie, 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 dajcie. Mm. I tu robimy raz, dwa, trzy. I zrobimy drzwi. Mm. Okej. Tutaj drzwiczki. Dajemy skrzynkę. <clears throat> No, dajmy skrzynkę gdzieś tutaj. Okej. I dajemy rzeczy. Dajcie jedzonko, dajcie wodę, dajcie dzwona. Zaraz wam pokażę dlaczego. Dajcie żelazo. Dajcie to, to przepalę, to przepalę i to przepalę. Dajcie piecyk, nie węgiel, piecyk. I dajcie mi mojego workbencha. Okej. Przewiew. Wentylacja. Tak jakby co. Po prostu będzie wentylacja. Mm. Jeszcze węgiel. Na razie to i to. Ale teraz stworzymy więcej piecy.
Albo tutaj. Dajcie. Jeszcze zrobię sobie kifol na przygodę. I będzie fajnie. No, to będzie taki ogólny. Weź to. Weź to. I ty weź to. A, i tu będzie dzwon. Mm. I wy też możecie walnąć dzwona. I subskrypcję. I łapeczkę w górę. I komentarz. I wszystko. Oprócz łapki w dół. Bo łapeczki w dół są yy, niemiłe. <laughs> Nie no, jak wam się podoba filmik, możecie dać. Mi to obojętne w zasadzie. Ale było mi, byłoby mi miło, gdybyście dali łapkę w górę albo subskrypcję. No nie! O tak daj. No. No i świetnie. Żelazo jest, to sobie zrobimy kolejne dwa kilofy na, bo bogat na bogatości. Bum. Świetnie. I kilofy tutaj, to tu, to tu. Żarcie, żarcie, żarcie. I żarcie. Dobra. No to zostawię sobie tutaj. Chlebki mi wystarczą. Węgiel też mogę tu odstawić. Dam to. No. I jeszcze nagrałem jeden filmik, który wpadł, albo powi-, albo będzie, albo wpadnie. Albo nie wiem. W każdym razie nagrałem. I yy, byłoby mi miło, gdybyście go obejrzeli. Dobra. No to brać... Gdzie? Wow. Dziwny jestem z tą wodą. To lecimy. Okej. Pójdę tam, bo tam jest żelazio. Nie było tematu. A to tak lubię spadać. Postawię, żeby mi się nic nie zeps-, nic nie postawi-, nic nie zjawiło. Kopiemy żelazo, bo żelazo się przyda. Okej. Tu nic. A, za, a zalepię to. Węgiel to nic. <laughs> O, żelazo kolejne. Dobra. Wow. Chodźmy.
Chodźmy po to żelazo. Dobra. Kopu, kopu, kopu. Au. No to fajna ta <laughs> jaskinia. Dobra, tam była chyba jeszcze jedna. Okay. Tam była chyba jeszcze jedna, ale dobrze pamiętam. No dobra. Chodźmy tutaj. Wow. Wiedziałem. Znaczy, nie wiedziałem, ale się spodziewałem. <laughs> No nie. Dobra, kopnę tak żelaza. Ja bym chciał mieć żelaza tak gdzieś z stack, może trochę ponad. Bo, bo to byłoby mil-, milutko. Pewnie teraz wam się pokaże, albo już się pokazała ankieta. E, czy chcielibyście, żebym nagrał coś, jakieś Minecraft Party, albo właśnie na Hypixelu jakieś Bed Warsy, czy coś. E, no, jakieś Bed Warsy. Bo ja mogę nagrać. Wy tam decydujecie, co ja nagrywam. Jeszcze mam taką fajną gierkę, Move or Die, może słyszeliście. I z tym kolegą właśnie nagram ją. Albo jak nie nagram, to będziemy na live grać. Jeszcze mam taką fajną gierkę, ale to wam nie poka-, nie powiem jaką. I też powinna się pojawić na kanale. Bo ja w nią maniaczę trochę i lubię ją. Tylko że jestem słaby w tą grę. Ale liczą się dobre chęci. Okej. To wygląda na dobrą jaskinię, żeby zacząć kopać. O, żelazo. Ale ja zrobię sobie taką kopalnię y, domową. Że sobie pójdę do domku i tam się będziemy kopać na jedenasty poziom. Albo pion. Ale raczej poziom. I... Ojej. Ech. No, wejdź tu. No wejdź. Panie. Czy ja zrobiłem to, co zrobiłem? Chyba tak. Gdzie jest to? Gdzie jest ta woda? No nie. Dlaczego? Daj tą wodę. I żelazny kilof mi się już kończy.
Ajajaj, po to żelazo już nie idę. Zjem tylko coś. Chrum, chrum, chrum. Idziemy. Okej. No, więc bardzo dziękuję, że miło przyjęliście tą serię, bo jestem szczęśliwy. Tak, trzydzieści osiem żelazia. Jestem bardzo szczęśliwy. Czemu ja tego nie wykopałem? A, bo ja poszedłem tam, ja już myślałem, że to jest koniec tej, tej. Ale ja pójdę sobie tędy. No, po to przecież zebrałem te dużo kilofów, żeby wykopać dużo rzeczy. Więc to jeszcze nie koniec. To już koniec. Już tam nie idziemy. Bo tam nic nie ma przecież. Aj, no dobra. Czyli lecimy kopalnia w domu. Ja lubię kopać. Kopanie jest fajne. <clears throat> Dzwon, dzwon, dzwon. Nie tu. Dobra. Dobra, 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 dobra. Ja bym kopał gdzieś tutaj. Także obok piecyków, bo tak. Bo taki mam, widzi mi się. Mi się widzi. I kopiemy, kopu, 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 kopu. Muszę rozświetlać co jakiś czas, żeby mi się potwory nie... Nie, yy, nie pojawiły. Jedenasty poziom. Trochę to zajmie. Będę miał takie coś, jeśli tam... No bo w sumie nie będę miał. Dobra, więc kopiemy. No to cele na dzisiaj to znaleźliśmy. Ja znalazłem miejsce na domek, a w sumie znaleźliśmy miejsce na domek. Mi się nawet podoba. Zanim będzie następny odcinek, to ja go spróbuję, jeśli będzie mi się chciało, go upiększyć. No i to się nazywa wymierzona sytuacja. E, tu, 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 tu. Dobra. Pająki. Nie lubię pająków. A wy lubicie pająki? A nie lubię pająków. Po prostu są straszne. Chyba mam arachnofobię, ale problem, trzeba z tym dealować. Ja szukam diamentów, ale żelazo też się przyda. Jak to już mówiłem kilkukrotnie. Boże, nie koparek pod siebie. Yy, no, żelazo też się przydaje. Lawa, lawa też się przyda. Ja może będę chodził z mieczem.
Ojej, widziałem was. Czy nie widziałem was? Hehe. <laughs> Zabiliście się. O, cześć pająki. Czy są te trujące? Nie, to są zwykłe. To są trujące! Nie! <laughs> Ja nie chcę tam jednak iść. Może. Może jednak... Może jednak uciekniemy stąd jak najszybciej. Wiecie, tak. Tak. No. Szkielet. Zgubiłem się. <laughs> Szkielet. Ty mnie tam... Naprawdę się zgubiłem. Ja cię... Łuk. Okej. Opłacało się. Okej, chyba widzę. Chyba widzę wejście. Tak. To było straszne. Cześć, zombiacki. Okej. To je zabijamy. Ja stąd chcę już uciekać. Ja stąd już. Ej, żebym ja nie zginął. Ja, ja, ja chcę iść stąd. Ja, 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 ja chcę stąd iść. Ja nie chcę tu być. Ja, ja, ja nie chcę. Ja, ja idę stąd. Mówiłem, że idę! Dobra. Okej. A my się tu zakopmy. Idziemy tu, tu. Weźmy tę rzecz. I kopcie tu. I teraz tu. I tu. I to zakopujemy. Okej, tego tu nie ma. Dobra. No i kopu, kopu, kopu.
Kopu, kopu, kopu. Mnie tu nie było. Dobra. Kopiemy niżej. <laughs> Tak gdzieś do... Dobra, do jedenastego poziomu wykopię. Mm, no to kopiemy. Kopiemy. To będzie trochę nużące. I szczerze, nie wiem, czy nie oszczędzić wam tego. I <laughs> po prostu... No... Jakby to powiedzieć... Nie, nie kopać poza odcinkiem. Ale dobra, trochę pokopię. Zrobię domek i trochę pokopię, ale to tylko tyle, tylko tyle, nic więcej, obiecuję. Oj. No, problem. I tak potem ją rozświetlę. szesnasty, piętnasty, czternasty, trzynasty, dwunasty, jedenasty poziom. Jest! Świetnie. Dobra, teraz to wszystko rozświetlę. Przy okazji uderzając się w głowę. Mam dużo, miałem dużo pochodni. To mogę je rozświetlić. No i pięknie. Picobello, beautiful. I jest noc idealnie. To chodźmy spać. <laughs> Okej, idziemy spać. No, to rozkopię trochę tą bazę, żeby była trochę większa. Bo ja już tam się dokopałem, to tam będę sobie kopał w spokoju. Zrobię sobie pochodni kilka. Yy, tak. Pochodnie. I hop. Żeby było mi jasno i w ogóle tutaj rozświetlę. O. Dobra. No to kopiemy. Tam zamknę to przejście. W sumie już teraz mogę zamknąć. No, teraz zamknę. Tak, zamknę teraz. Yy, chodź to drewno. I jedno, dwie akurat. No dobrze. Mm, hop, hop.
I to już nie będziemy więcej kopać, ale będziemy kopać tu. No bo nie, tu też. No i zrobię jeszcze jedną taką. Ech, chodź, drewno. Siup. I teraz siup. I mam pum, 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 pum. No i dobrze. No to ja bym tak rozkopał jeszcze, żeby było y, trzy w górę, żebym jak skakał, to żebym się nie uderzał w głowę. Ale jak mówiłem, zrobię to poza odcinkiem. Pokopię tak, żeby było trochę diaksów, albo nagram wam i potem to wkleję, tam skleję, jak kopię diaksy. No, więc postarałbym się, ale, yy, ale nie zrobię już kolejnego odcinka, przynajmniej teraz, bo nie mam czasu, po prostu. Muszę gdzieś iść i coś zrobić, więc nie mogę. Mm, raz, dwa, trzy, chodź tutaj, chodź tu ty, a ty tu, a ty tu, a ty nie masz węgla, to chodź. Dobra. No to kopiemy tu jeszcze takie sprawy organizacyjne dzisiaj, żeby się zasiedlić, pokopać trochę. W następnym odcinku mam zamiar, yy, dowiecie się na następnym odcinku. Wcale nie dlatego, że po prostu nie mam pomysłu. Ale coś wymyślę, żeby nie było nudno, jak teraz, bo ten odcinek trochę nudny jest. Nawet ja to stwierdzam. Ale zrobię jakiś, yy, jakiś ogródek i jakieś inne rzeczy. O, wiem, co jeszcze mogę zrobić. Yy, tu jest piasek? Chyba piasek. Nie, to jest glina. <gasps> Nie! No naprawdę, creeper! Jak się wystraszyłem. Jak się wystraszyłem. Masakra. Boże, okropieństwo. Jak się wystraszyłem. Musiało coś być na koniec odcinka. No, po prostu... Ej, mnie już nie denerwuj, creeper. Dobra. Na razie jest trochę sucho i smutno. Co, mo- co można zrobić z, z żelaza?
Co można zrobić z żelaza? To nie, to nie. To nie. Tego też nie chcę. Tego też nie chcę, tego też nie chcę, tego też nie chcę, tego też nie chcę. <gasps> Mogę zrobić farmę! O! No, no to robimy farmę. <laughs> Albo sam zrobię farmę przed następnym odcinkiem. Tu nic. No nic nie ma. Z żelaza tak, tak ciekawego. Ale dobra. Już żeby was nie zanudzać. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz. Będę bardzo szczęśliwy. No i dzięki za oglądanie. Oj. Cześć!